Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PiWus, witam was w ósmym odcinku z Resident Evil Revelations na moim kanale. Moi drodzy, kontynuujemy sobie. E, jesteśmy w poszuki... podczas poszuki... Co ja pierdolę, poczekaj, powoli, jeszcze raz. Jesteśmy podczas poszukiwań koleżanki Raymonda, która powinna mieć klucz. Tak więc tak, i ja się chyba domyślam, jak ta koleżanka będzie wyglądać, kim ona jest. Ogólnie musiałem przejść sobie całą tą drogę, od kiedy rozdzieliłem się z Parkerem od nowa, bo gra nie ma czegoś takiego jak autosave jakby w trakcie. Jest autosave w momencie, kiedy faktycznie jest zapisywanie gry, a nie, że ja sobie wyjdę i mam stan zapisany. Niestety tak nie jest. Dobra, idziemy sobie do przodu i ogólnie też zmieniłem trochę znowu nagrywanie, może będzie lepiej, czyściej, nie wiem. Odwiedziłem też pokój właśnie taki jak ten, tam gdzie była kukła Chrisa i znalazłem części i wystraszył mnie jeden ziomek, więc tutaj wcześniej ten ziomek wyszedł stamtąd. Ja sobie przetestował. Tam w ogóle te pralki chodziły wcześniej, nie mam pojęcia. Z tej pralki jednej wylazł ten stworek. Tutaj coś będzie, tutaj coś jest. Ale co i jak bardzo wartościowego. Amunicja do pistoletu pięć, okej. To się zawsze przydaje. Amunicja się zawsze kurwa przydaje w tej grze. Eee, czy jestem delikatnie zestresowany? O, oczywiście, że jestem. Czy za chwilę będę miał problem? Myślę, że bardzo duży. Eee, dobra. No ta typiarka była tutaj.
Okay, it was around here.
Ale jej już tu nie ma. No i pewnie... No, ona się zaraz pojawi. Ale grę mam przyciszoną. Grę mam przyciszoną. Ale nagrywa się dobrze wszystko, więc zobaczymy, gdzie jest pani typiarka. I jak bardzo mnie wystraszy. Autor nieznany. Zmusili mnie do tej misji, nie chciałam iść... Nie chciałam... Czekaj, co? Zmusili mnie do tej misji. Nie chciałem iść na misję, na której można zginąć. Etap pierwszy został zakończony. Mam klucz do windy, mogę zejść do zęzy. Terroryści użyli tego statku do ataku na Terra... Czekaj, Terra Grigię? Terra Grigię. Terra Griga. Terra Griga. Terra Grigę. Grigię. Gri... Gri... Kurwa, strasznie ciężka nazwa tej wyspy, nie? E, rok temu.
Czekaj, terroryści użyli tego za, na, na utopię, okej, będę utopią mówił, bo jest mi łatwiej. Terroryści użyli tego statku na... Terroryści użyli tego statku do ataku na Utopię rok temu. Na pokładzie dziobowym stoi uław, którym rozprzestrzenili wir- wirusa. Dobrze, że go znalazłem. Źle, że zaatakował mnie. Okej. A zaatakował mnie potwór, okej. Od początku wiedziałem, że to gówniana misja. Łeb mi pęka. Straciłem oko, słabo widzę, kiepsko się czuję. Mam też coś z rękami. Czy to będzie kurwa kolejny boss? Mam nadzieję, że nie. Prawa pękła na pół, cały we krwi widzę swoje kości. Lekarza. Resztę zamazała krew.
Found you. Oh, shit. You...
Jill, what's wrong?
I found the target, but she's a zombie.
Isn't that always the case?
Czy ja muszę tam iść? Szczerze wolałbym nie. Eee... O, coś tu mogę podnieść, amunicję do pistoletu. Chociaż w sumie... Yy... Boję się, że wyskoczy mi na mordę i to mnie wystraszy. Tak jak to zrobiła przed chwilą, ale ogólnie jeżeli gra jest cicho, to nie boję się aż tak bardzo. Ale coś czuję, że nie na długo. Właśnie, ona chodzi tymi sz... Gdzie ona jest?
She got away. She's in the ducts.
Go after her. She could have the key. The ducts are all connected.
Okay, I'm on it.
I'll make my way to your position soon.
No was chyba pojebało do końca. Dobra, nie, wiecie co, wyjebane mam, idę po nią. Śmieciu, nie strasz mnie. Boję się, że teraz jej nie usłyszę. No dobra, shotgunem powinienem dać radę. Idź za nią, ale gdzie mam kurwa za nią iść? Szyby są połączone, no dobra. Fajnie, tyle wiem. Mam jej szukać? No to mi się kurwa nie podoba ani trochę. Jestem serio zestresowany jak chuj. A tam jest ten śmieć strzelający. O Jezus.
Serio? Na strzała zszedł? Lol. Y. Hmm. Hmm. Czy potrzebuję wejść do tego pokoju? Bo raczej nie, bo te szyby idą tam. Kurwa. O Jezus, dobra, nieważne. Nienawidzę takiego czegoś. Pierdalaj, dobra? Zostaw mnie w spokoju. Kurwa, najgorsze, że nie wiem, gdzie ona może być. Mhm. To gorzej. Ała. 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 Mhm. Mm. Ja sobie wrócę, bo tam była roślinka w tym pokoju z kotwicą. Ale dobra, jakby ona nie wyskakuje tak losowo totalnie. Aha. Czyli to, co podniosłem, już wykorzystałem. Zajebiście. Mm. Nie, snajperka się na nią nie przyda. Snajperka jest... Nie, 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 nie. Na daleko owszem. Ale ja z nią na daleko raczej walczyć nie będę. Dobra, ja muszę za... Dobra, ja wiem już chyba, gdzie będę musiał za nią dotrzeć. Ale... Podoba mi się to, że ona się jakby... Mm, odkrywa przed nami, gdzie, gdzie będzie, w którym miejscu. No tu już coś będzie, bo słyszę.
Szmulo jebana.
Can't believe she turned so quickly. This virus is more powerful than I had thought.
Mhm. No zdechła? Raczej nie, to było za szybkie. Czekajcie. Ja wybiorę, mam osiem granatów, może granatami ją dam radę jakoś. Aha, czyli ona stąd wypadła. Ej, dobra, nie jest tak źle jak na razie. Ale coś czuję, że ostatnia konfrontacja w tym mm, okrągłym korytarzu, że tak powiem, będzie najgorsza. Czy też jest w sumie chyba tutaj. Yy, cztery. Hmm. Gdzie jest te G zajebane? Aha, ona tu jest. Hmm, muszę przyznać, całkiem chujowo mi to idzie, tak szczerze, walka z nią. E, jeszcze mi się przyciski mylą, bo nie wiem, gdzie jest G, nie wiem, gdzie jest F i nie wiem, gdzie jest wszystko. Dobra, my jesteśmy tu. E, cztery pociski do tego, będzie trzeba używać pistoletu na nią. Pistoletu i granatów będzie trzeba na nią używać. Roślinki by się przydały, albo więcej przeciwników do skanowania, żebym mógł mieć yy, życie. Nie, nie jestem okej. Mhm. Zajebiście. Pomóż mi, dziękuję. Kurwa, jebana. Maciuro.
Ups. Ej, zginęła, zdechła, zdechła, nice. Zajebałem ją. O, widzowie. Zdechła rura. Nie mogę krzyczeć, ale jestem strasznie zadowolony z tego, że mi się udało. Dobra. E, jeszcze tego. Chyba mógłbym go w głowę trafiać na przykład. Ja tracę ton amunicji na nich. Mm-hmm. Tam coś zostawiłem w ogóle. <gasps> Amunicja do broni automatycznie sześćdziesiąt. Nice, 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 nice. O, jeszcze coś tu jest. Cholerę tu jest rzecz tak w ogóle. Ale to wszystko mi się przyda, muszę przyznać. Wszystko czy coś jeszcze? Nie, wszystko. Amunicja do pistoletu, nice. Broń automatyczna. Broń automatyczna. A już nie mogę więcej. Zaraz będę mógł. Wystarczy to wszystko poprzeładowywać najpierw. Ogólnie przepraszam, że tak dużo przeklinałem, ale byłem mega zestresowany tym wszystkim. Ale już mamy naszego przyjaciela z powrotem, mamy nasz klucz. Klucz do windy, nice, nice, nice.
So it really was Rachel.
Not the end I'd wish for.
No, nie najlepiej skończyła, to trzeba przyznać. No, ale cóż. Dobra, możemy wracać tam, skąd przyszliśmy. Czy przez to, przez to mogę chyba przeskoczyć? Nie, nie mogę, okej. Hmm. Dobra, tej windy sobie na pewno nie użyję. Co? Jakim? Ona przeżyła? Mam nadzieję, że nie.
Ale tak to brzmiało, jakby przeżyła.
Does this mean Veltro fooled the F B C too?
Don't know. Maybe they're just using whoever they can. Right now, we need to worry more about getting this ship operational.
No, w sumie racja, ale... To brzmiało tak, jakby ona przeżyła. Nie do końca mi się podoba. Wiesz, jak przeżyła, jak wziąłem jej kluczyk. Nie wiem. Chociaż kto wie. Dobra. Ej, jeszcze trzeba pamiętać, że te śmiecie stamtąd będą ożywały, jakby z sufitów i tak dalej. To też jest ważna sprawa.
Hmm? I hear something.
Straight into the depths of hell.
A, czyli to po prostu zakończenie epizodu, tak? Koszmar powraca, epizod czwarty. Nie wiem jeszcze, ile gry zostało. Ile epizodów. Ale mam nadzieję, że nie dużo. Czuję, jak ze mnie ciśnienie schodzi autentycznie, nie? To jest... O, to jest powalone, ale no niestety tak jest. Niestety tak to wygląda, moi drodzy. Lecimy dalej.
Previously on Resident Evil Revelations.
This is the T-Abyss virus. We're equipped to infect one-fifth of the Earth's waters.
Damn terrorists. Now they want to use the virus to stage another attack.
They seek the truth about Terragrigia and vengeance.
Raymond! That corpse you ran into earlier?
Send a team to Valkoinen Mock Airport. Look for something linked to this ship.
I'll send Quint and Keith.
Oh, I hate snow! Snow hates you.
Just find out anything you can on Veltro.
Ujawnione sekrety, moi drodzy, epizod piąty. Epizodów jest chyba dwanaście, tak więc jeszcze trochę odcinków przed nami.
It's freezing.
Jackass here. We arrived at Valkoinen Mock Airport.
This is Forkball. Good job. Get the lay of the surroundings and continue with your mission.
So, uh, how do you want us to proceed, O'Brien?
Up to you. Do what you think is best.
Whew.
What took you two so long?
At least we're here. What's up with Veltro?
Not sure. We haven't found a thing. No clues, nothing.
So now what?
There's an underground chamber. We're preparing to storm it now.
Well, that sounds like a job for us, don't it, Grinder?
Wait, we haven't received authorization yet.
It's all right. We're on it, okay? Besides, if you need someone to sniff something out, ain't no one better than my boy here.
Hey, I'm right here, Grinder. Uh,
So, you followed Jessica home. You know where she lives now?
almost. I had her until the very end, but I lost her near the... Hey! You think I'm a stalker, don't you?
<laughs> You said it. Come on, let's go. Feels like something's gonna jump out.
Watch your footsteps.
Zajebiście, kolejne ciemne pomieszczenia. Poubóstwiam. Oczywiście na początku szukamy przedmiotów, bo to jest bardzo ważne. Ale mamy... Mamy karabin, mamy shotgun, mamy pistolet. Trochę mamy tego. Więc mamy Kifa i... I tego drugiego kolegę, którego nazwy, znaczy w sensie imienia już nie pamiętam.
Ah!
Shh! Weren't you the one who said to stay quiet?
Well, even Homer sometimes nods off, you know.
Psh, that doesn't even make sense. Come on.
Okej. No to... Możemy nie dać sobie rady ogólnie. Ale postaramy się. Czy coś tu znajdę? Tak, ominąłbym amunicję ogólnie. O. Sądząc po śladach, te stwory mają...
What movie is this? Snow all around, a lonely outpost, and a creature attacking the staff.
I said no movie talk.
Czy to będą kolejne... A, pierto. Ojej. No nic, skoro tak ma być. Przykręcone mocno.
Pass me the screwdriver.
Sure, uh...
A Quentin.
Uh-oh.
Please don't tell me you dropped it. Okay, where is it?
I know I had it up until this point.
Hold up. I bet you dropped it when you tripped.
O nie.
Gra bardzo inteligentnie zmusza nas do powrotu w tamto miejsce. Tak więc zaraz może się coś tu odpierdzielić.
Here we are. You are such a klutz, you know that?
I'm sorry, Grinder.
Grinder i Quentin. Niezła parka się nam trafiła? Tak, trafiła. Okej, a... Aha, czyli tak czy siak trzeba tu. Okej. Okay. Szczerze byłem przekonany, że coś się odwali. Ale jednak nie. No dobra, nasza w takim wypadku. Dobra, jak to mamy zrobić taki plusik chyba, tak? Okej. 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 Dobra. Czy mogłem tu wejść bez jakby... Bez niczego? Nie wiem.
We might be able to open up that area that's been sealed off. Huh? The security cameras have got something.
This is what I found from the security feeds.
That's a freighter, ain't it? Is this Veltro or what? Whoa! Did you see that?
Not a control B O W? Talk about a wrench in the works.
Keep it together and... Oh! They never had a chance.
The timestamp places the crash at the same time as the one Chris reported.
Is that in here?
It certainly looks like that. Whoa!
What the hell is it?
It's a poltergeist!
Hey, Quint!
I'll switch the feeds. See where it goes.
Huh, we got a live one here.
Shh, quiet.
Hey, what the hell is that?
I told you to be quiet. Oh, oh, whoa! There's something there. I don't know what, but we can't see it.
Oh, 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 nasty.
Uh, hey, did he just drop something? Whoa! This is definitely for mature viewing audiences.
That's some shocking footage there.
One of the Vics left it behind. What is it?
Zajebiście. Nie dość, że są to jakieś zmutowane potwory, wielkie jak cholera, to jeszcze są niewidzialne w dodatku. Genialnie, pięknie, cudownie. Ubóstwiam Resident Evil, naprawdę. Poziom kreatywności, jeżeli chodzi o przeciwników, jest zdumiewająco wysoki i to jest tutaj.
This is the place from the security feed.
Mhm. No ja bym się tak nie cieszył. Pewnie przyjdzie nam walczyć z tym czymś już w niedalekiej przyszłości. Jakieś, jakieś zapiski. Wgląd na fragment manifestu. Jakby to nie brzmiało, decyzja o naszym losie podejmowana jest przez wyższą moc, zanim pójdziemy, przyjdziemy na świat. Nieczyści nie są przeklęci, ich losem jest zginąć od kłów ogarów. Nie czuję żalu na myśl o ofiarach tego świata, same go stworzyły. To świat, który zabronił psu gryźć. Nie będę już wył na ostrze me kły, nie będę ryczeć na ostrze me pazury. Nasi towarzysze czekają na moment oddania życia za sprawę. Tylko ogary mają czyste intencje i to one oczyszczą świat. Nie polujemy sami, tylko w stadach. Jesteśmy veltro. Hrabia Brinvisio, czy tam Brinvicchio, czy, czy jak go tam nie nazwać. Niezłe pojeby. Niezłe pojeby. E, mam nadzieję, że potwór, z którym będę walczył, będzie już widzialny, bo e, wolałbym się nie bić z kimś niewidzialnym. Mogłoby być to dosyć nie fair. Ale kto wie. Amunicja do broni automatycznej, której nie mogę podnieść. Amunicja do pistoletu i co zgubił nasz koleżka? Ten człowiek z nagrania, co za potworne rany.
He dropped something when he got killed. Where is it?
Przepustka. Aha.
It's a security token. I can breach the master network of the plane's onboard computer if I can just extract the web key from this dongle.
Whatever that means. Just do your thing.
It means we can scavenge the data on that freighter.
Now you're talking.
I've seen enough. Let's head to the crash site.
Ej, myślałem, że będzie mi dane przejść przez tamte drzwi, ale może jeszcze będzie mi dane przejść przez tamte drzwi. Dalej nie jestem pewien, czy ja nie zgubiłem gdzieś tam tej karty w momencie, kiedy... W którymś momencie jakby gry, nie wiem, czy, czy może powinienem przeskanować jakieś pomieszczenie i ta karta by tam była, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy na sam koniec. Na razie lecimy dalej.
O, wracamy do naszych statkowiczów, że tak powiem.
What's that sound? Water?
Yes. It's coming from there.
Nie wiem, czy gra się zapisała w tym miejscu. Mam taką nadzieję, bo za niedługo będę musiał kończyć odcinek, bo jest już prawie trzydzieści minut. Mam nadzieję, że gdzieś tu będzie zapisywanie. Czy mogę tu przejść? Nie, bo nie mam karty. Dalej nie mam karty. Obok jest czytnik, a ja dalej nie mam karty. Hmm. No cóż. Czy to jest coś do znalezienia? Ewidentnie nie.
Where's the leak?
Damn you, Veltro. Are you trying to sink the ship along with your new virus?
Hmm. Nie podoba mi się to. Tutaj znowu są te szyby wentylacyjne. Okej, jesteśmy w czym? Maszynowni? Chyba jeszcze nie. Ale tu jest jakiś safe room ogólnie.
Attention! There is flooding in the bilge. The bulkheads cannot be lowered during a power outage. Power can be restored from the engine room.
We better find the engine room on the double.
Dobrze, moi drodzy. Mamy zapisywanie, mamy przeszukać maszynownię, ale to zrobimy sobie w kolejnym odcinku. A to by było wszystko. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba oraz komentarz. Słyszymy się już następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.